Rok dwa tysiące dwudziesty drugi dobiegł końca. Spróbujemy go podsumować okiem P R-owca, a także pod kątem minionych kryzysów wizerunkowych. Zapraszam. Punktem wyjścia będzie badanie Kryzysometr dwa tysiące dwudziesty dwa dwadzieścia trzy przeprowadzone przez agencję Alert Media Communications. Nie sposób go pominąć, bo ich typy częściowo pokrywają się z moją listą.
Coincidence? I think not!
Ale nie jest to plagiat, bo aż o trzech z pięciu przypadkach mówiłem publicznie wtedy, kiedy się działy, albo na blogu, albo na kanale. Zaczynamy. Pierwsze miejsce na liście kryzysometru zajmuje Tomasz Lis i wszystko, co działo się w związku z zarzutami o traktowanie pracowników i współpracowników w Newsweeku. To jest bardzo trudny i bardzo złożony temat, a ja, jak pisałem na blogu, podchodzę do niego dość osobiście, jako osoba, która doświadczyła mobbingu. Co wiemy? Tyle co nic. Pod koniec maja Tomasz Lis zakończył współpracę z wydawnictwem Ringier Axel Springer Polska w trybie niemalże ekspresowym. Od razu pojawiło się mnóstwo spekulacji. Opozycyjni neofici są do dziś przekonani, że to zemsta za felieton Twarda pseudowładza. W tym felietonie Lis krytykuje polskie media. Pokazuje, że bardzo wielu dziennikarzy jest zaplątanych w sieć politycznych, personalnych i towarzyskich zależności z władzą i jej ludźmi. Dodaje także, że w Polsce wolnych mediów to już nie ma. Równie szybko pojawiła się linia obrony, że Tomasz Lis no, może nie był spoko, ale jego geniusz sprawia, że należy mu wszystko wybaczyć. Lis jest jaki jest, ale nie da się zaprzeczyć, że to jeden z najwybitniejszych twórców polskich mediów. Albo mam smutne wrażenie, że Polska jest za mała dla ludzi wybitnych, nietuzinkowych. Nie jest w stanie ich pomieścić, ale jest także za biedna, żeby się ich pozbywać. Od lat wiemy, że Tomasz Lis nie jest najmilszym człowiekiem pod słońcem. Za każdym razem, kiedy mijam tabliczkę na Zbuczyn, a jeżdżę tamtędy dość często, do głowy automatycznie wskakuje mi jeden tekst.
I co to jest, kurwa, Zbuczyn? Gdzie jest, kurwa, napisane, czy to jest droga krajowa, lokalna, czy jakaś? Skąd ci biedni ludzie, kurwa, mają to zrozumieć? Bo ja z tego nic nie rozumiem. Wypierdalamy tą planszę. Nie ma, kurwa, tej planszy. Z baranami po prostu nie można pracować.
Wiemy też, jak zachowywał się w Polsacie. Tutaj reportaż zrobiła Hanna Zalewska z Dziennika, która opublikowała tekst Bezwzględne rządy pięknej bestii. Jeszcze bardziej zawiłe teorie mówią, że mobbing to pikuś. Poszło o zupełnie grubszą sprawę, w tym molestowanie i dziwne es em esy. W całej sprawie Tomasz Lis albo milczy, albo wrzuca tweety sugerujące, że jest niewinny. Obraża sygnalistów jako tych, którzy chcą się na nim wybić. Grozi procesami. Udzielił także dość kuriozalnego wywiadu dla Krytyki Politycznej, w którym przyznaje, że jego metody może były trochę zbyt retro, a dowcipy nie pasują do dzisiejszych czasów.
Czy kiedyś dowiemy się, co tak naprawdę wydarzyło się w Newsweeku? Wątpię. Wynika to chociażby z prawa i procedur. Ci, którzy czekają na wyrok i proces, zanim się wypowiedzą, nigdy się tego nie doczekają. Stroną nie jest osoba mobbingująca, a pracodawca. A jeśli pracodawca odsunął taką osobę, a być może także zadośćuczynił ofiarom, to sprawy nie ma. Gdybym osobiście miał postawić stówkę, rzeczy około mobbingowe to minimum, co było. I chociaż nigdy nie poznamy prawdy, to może warto cieszyć się z tego, że otworzyła się publiczna dyskusja na temat mobbingu i może położy to kres paru mitom. Oczywiście hardkorowych obrońców i autorów tekstów, że teraz to nikogo nawet opierdzielić nie można, nic nie przekona.
Ferguson, I read your report and it's complete crap! No, you know what? That's an insult to crap. If crap could eat and then crap stuff out, it's that!
Drugi na liście kryzysometru jest Jerzy Stuhr. I słusznie. A czemu? Już o tym mówiłem. Pełny link do materiału można znaleźć poniżej. Na najniższym stopniu podium znalazł się Piotr Kraśko. Prezenter, który według mnie jest warsztatowo absolutnym topem. Ale prawdopodobnie tak jak Jerzy Stuhr poczuł się dość bezkarny. Przez sześć lat jeździł samochodem bez uprawnień, a bardzo lubił obnosić się z pasją do samochodów. Dodatkowo nie składał zeznań podatkowych na kwotę blisko miliona złotych.
A taki był ładny, amerykański, szkoda.
Kryzys kosztował go parę miesięcy poza anteną, ale tutaj możemy mówić o całkiem dobrym zarządzaniu kryzysowym. W przeciwieństwie do dwóch poprzednich przypadków. Mamy przeprosiny w smutnym tonie. Mamy wywiad, w którym rzeczywiście mówi, że żałuje. Oczywiście nie obyło się bez grania na nucie zdrowia i depresji. Błagam, nie róbcie tego. Alert Media wymienia także Antoniego Królikowskiego i tutaj można zatrzymać się na dłużej. Ten człowiek jest akurat chodzącym kryzysem i przykładem na to, że warto czasem skorzystać z usług P R-owca. Pomijamy całe pudelkowe doniesienia, jakieś strzelaniny, zdradzanie ciężarnej żony z sąsiadką i tak dalej, i tak dalej. Nie są to moje rejony zainteresowań.
Please disperse. Nothing to see here, please.
Ale skalę żenady tak naprawdę wybiło, gdy świeżo po wybuchu wojny pojawił się pomysł na galę Royal Division i walkę fejkowy Zełenski kontra fejkowy Putin. Po całej kontrowersji otrzymaliśmy książkowe non-apology. Przepraszam Was, że nasza inicjatywa wzbudziła tyle emocji. To inicjatywa jest winna, a nie my. I brakuje tylko przepraszamy każdego, kto poczuł się urażony, bo innych nie przepraszamy.
Nie zabrakło także grania ofiary. Bardzo mi przykro, że projekt został tak oceniony i wzbudził tyle trudnych emocji, a pojawiający się hejt utrudnia nam ten artystyczny przekaz. Klasyka, granie chorobą, stwardnieniem rozsianym. I oczywiście samej choroby bardzo współczuję, ale nie jest to karta, którą można wyciągać, aby usprawiedliwiać swoje zachowanie i głupie pomysły. Co ciekawe, Alert Media wymienia także Ordo Iuris, ale nie plasuje tego jako kryzys osobisty, ale organizacji. Nie do końca bym się z tym zgodził, bo jednak w tym przypadku mamy dokładnie do czynienia z ludzką hipokryzją. Zabraniasz rozwodów, aborcji, promujesz czystość, tradycyjne wartości, a w międzyczasie robisz grzeszne, pozamałżeńskie harce w swoim gronie. Trudno o bardziej książkowy przykład hipokryzji i o ile organizacja może sobie istnieć, to jest on związany z konkretnymi osobami. Za każdym razem, kiedy bohater skandalu będzie próbował promować e, tradycyjne wartości, będzie skazany na wyciągnięcie tego przypadku. I słusznie. Memów nie brakowało.
I do whatever the Bible tells me to. Except for the parts that I choose to ignore because they're unrealistic and inconvenient, but the rest I live by for sure.
To, co Alert Media wymienia na końcu, to przypadek Mirosława Skrzypczyńskiego, byłego prezesa Polskiego Związku Tenisowego, który ustąpił w związku z zarzutami o molestowanie seksualne. Skoro jesteśmy przy sporcie, to to, czego mi zabrakło, to kryzys związany z Czesławem Michniewiczem. Oczywiście, z jednej strony po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku Polska wyszła z grupy i zagrała w jednej ósmej finałów Mistrzostw Świata. Ale dla trenera był to rok pełen kryzysów. Zaczęło się już na pierwszej konferencji prasowej, kiedy o słynne siedemset jedenaście połączeń telefonicznych zapytał Szymon Jadczak.
Proszę pana, pana wypowiedź nadaje się do prokuratury i to troszeczkę z drugiej strony niż pan myśli. To nie ja powinien być tu oskarżony, tylko pan. Pan insynuuje, że uczestniczyłem w dwóch sprzedanych meczach, co jest totalną bzdurą. Nikt tego nie potwierdzi, nikt tego nie napisał.
Potem mieliśmy bardzo aroganckie zachowania w stosunku dziennikarzy,
Okazuje się, że nie warto żartować, bo z tych żartów powstają problemy. Więcej z wami nie będę żartował, jeśli chodzi o moją osobę. Nic złego się nie stało. Tak samo drużyna tego nic źle nie odbiera.
a gwoździem do trumny była afera premiowa, czyli słynne pięćdziesiąt milionów do podziału między sztab a piłkarzy.
Yeah, what, what, what can I do for you? Show me the money.
Każdy ma tutaj wersję tego, co zaszło, ale Michniewicz oberwał najbardziej. Co ciekawe, nie zapowiada się, żeby o trenerze było cicho, bo tak na dobrą sprawę na horyzoncie mamy proces. Z osobistych kryzysów moją listę zamykają jeszcze dwaj coache życia.
Jakub Czarodziej za jego antyukraiński bełkot, który skomentowałem, oraz żurnalista, człowiek, który, jak wynika z reportażu SpidersWeb, który podlinkuję, ukrywa swoje długi, robi wszystko, żeby ich nie spłacić i zasadniczo jest dość daleki od mądrości, którymi karmi ludzi. Z mojej strony to na tyle. Życzę wszystkiego dobrego w nowym roku, chociaż mam nadzieję, że kryzysy raz na jakiś czas się będą zdarzać. Dzięki temu będę miał co komentować.